Z okazji Dnia Edukacji Narodowej w imieniu wszystkich uczniów naszej szkoły życzę wszystkiego najlepszego pani dyrektor Asi Kleszcz i pani wicedyrektor Edycie Racwi.
Nauczyciel to ktoś, kto widzi w każdym dziecku wyjątkową osobę i zachęca je do rozwijania jego talentów oraz mocnych stron. My tak uroczyście życzymy pani Asi Lemańczyk wszystkiego co dobre.
Życzę naszej drogiej pani Izie Rybakowskiej, by każdy dzień był miły dla niej, by ranny budzik srebrne dźwięki układał dla niej w takt piosenki, by zaczynała dzień wesoła i żeby znikła zmarszczka z czoła, by wiatr jej pachniał, śmiech jej szumiał, by każdy w klasie ją rozumiał.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Irenki Wolickiej.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Sylwii Pieroszkiewicz.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Bogusi Nagrodzkiej.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Bożeny Gołębiowskiej.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pana Radosława Kaliciuka.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Agnieszki Rybackiej.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla pani Danusi Zwierzyńskiej.
Panie kucharki potrawy nam gotują, które dzieciom bardzo smakują. Więc dziękujemy za te obiadki i wręczamy śliczne kwiatki. Życzenia dla pani Oli, Ewy, Moniki i Małgosi.
Życzymy pani Marlenie kochanej, aby każdy dzień był super dla niej, żeby zawsze była w uśmiech ubrana i dobrze nas pamiętała.
Pani Kamili życzenia składamy, bo dziś Dzień Nauczyciela mamy. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, a w życiu wiele radości.
Panią Sylwię w szkole wszyscy świetnie znają i wielką sympatią i zaufaniem obdarzają. Elegancka, uśmiechnięta, pozytywnie zakręcona. Jedyna w swoim rodzaju. Taka jest ona.
Pani Gabrysia, nasza szkolna mama, przez nas wszystkich jest bardzo kochana. Mimo że od innych nauczycieli dużo się o nas nasłucha, to jak dotąd nie cierpi na ból ucha. To, że nie boli ją ucho, nie znaczy, że uwagi uchodzą nam na sucho. Jak historię opowiada, to wszystkim szczęka opada. Miła, mądra i powabna, zawsze uśmiechnięta i zabawna. Pani Gabrysia jest idealna.
Życzymy Pani, tak jak nikt nie życzy, spełnienia wszystkich marzeń,
zdrowia, szczęścia i słodyczy i życzymy, tak jak życzy dobra wróżka,
by spełniły się życzenia z samego końca Pani serduszka.
Serdeczne życzenia dla pani Kamili Mateckiej. Z okazji Dnia Nauczyciela serdeczne życzenia składamy. Dla pani Anety piękny bukiecik wręczamy. Serdeczne życzenia dla pani Anety Borowicz.